O kurczę, pieczony obiad! A, moja ręka, ja, ła. A, boli! Mm. A, ratunku, moja ręka. Ła, pomocy!
Ale proszę pana, co się stało?
A, ręka mi krwawi.
Może pan się tak złapać?
Chyba się przewrócił. Ale...
Bardzo mocno i unieść do góry, dobrze? My panu pomożemy.
Ale muszę na obiad!
Pana położę na kurtce, dobrze?
A, zimno.
Ja wezmę drugą siatkę.
A moja ręka, ręka mnie boli.
Może się pan przesunąć tutaj na tą kurtkę? Pan teraz podniosę nogi do góry.
Proszę pana, ja wezmę rękę, okej?
A.
Pan puści?
O, ale ona bo...
Może się pan przesunąć?
Okej.
A, ona krwawi.
Już dokładnie?
Już, już panu pomagamy. Masz pan chustę, Artur?
Dobrze.
Aj, ręka mi...
W kurtce czekaj.
Proszę pana, pan nie słyszy?
Ja się chyba wywróciłem, tak, słyszę.
Proszę.
Ja panu teraz przyłożę chustę.
Ja pana podniosę nogi do góry.
Au.
Okej? Proszę pana, choruje pan na coś?
Nie, ja, ja nic nie choruję, ja tylko do domu na obiad chciałem zrobić.
Okej. Artur, daj mi może szalik.
Żony nie ma w domu, ja obiad.
Dobrze, my panu pomożemy z obiadem, okej?
A.
Proszę już spokojnie. Już wszystko w porządku.
O, ale... A.
Pa...
Zimno mi w domu.
Już dobrze, ja tutaj to przytrzymam. Artur, pomożesz mi to jakoś zawiązać?
Czekaj, ja to ci przytrzymam.
Ale proszę pana, słyszy mnie pan cały czas? Jak się panu oddycha?
Cały czas.
Ja ci to przytrzymam, ty zawiąż.
Dobrze.
Tak?
Ręka mnie boli, a niemiłosiernie.
Miłosiernie.
Au.
Już wszystko będzie w porządku. Okej, może pan sobie przyłożyć tą rękę tutaj? O, już w porządku.
A.
Kolega teraz jest pogotowie.
Aj.
Dobra? A ja panu sprawdzę oddech. Może pan nic nie mówić przez dziesięć sekund? Dobrze? Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Okej, oddycha pan dobrze.
Dzień dobry, mam na imię Artur Sejnowa, znajduję się w Wejherowie, w Parku Majakowskiego. Mam tutaj osobę poszkodowaną, mężczyzna w wieku około dwudziestu lat. E, Krwotok z nadgarstka, poprosiłbym szybki przyjazd pogotowia. Tak, dziękuję.
Dobrze, jak się panu oddycha? Tak? Wszystko będzie w porządku, pan się nie martwi.
Krwotok jest to przerwanie ciągłości naczynia krwionośnego. Duży upływ krwi prowadzi do stanu poszkodowanego zwanego wstrząsem krwotocznym. Jest to stan zagrożenia życia. Reakcja organizmu na mały pobór krwi, który jest niezbędny naszym komórkom do prawidłowego funkcjonowania. Priorytetem w postępowaniu jest niezwłoczne zatamowanie krwawienia przy użyciu opatrunku uciskowego z chłonnego materiału. Zastosowanie pozycji leżącej z uniesionymi nogami do góry, zapobieganie utracie temperatury oraz stały kontakt z pacjentem.
Wszystko będzie w porządku, pan się nie martwi.